Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie ostatnie produkty z kolekcji Topps Turbo Attax, czyli karty z Formułą 1. Pozostały mi, moi drodzy, saszetki tylko luźne, 10 sztuk. Jak je otworzymy, to zrobię osobny odcinek z uzupełnianiem albumu i zobaczymy, jak to wygląda po otworzeniu tych wszystkich dotychczasowych produktów, czyli 3 puszki, starterpack i 10 luźnych saszetek. Ok. Popatrzmy, jakie mamy tutaj rodzaje w ogóle saszetek. 3, jak możecie zauważyć, takie 3 różne saszetki. No i lecimy. Otwieramy. Zobaczymy, jakie tutaj świeciaki nam się trafią, bo jak zapewne wiedzieliście na wcześniejszych filmach, są piękne goldy. No i mamy limitkę w środku, czyli są również limitki w saszetkach. Daniel Ricciardo. Mamy limitkę. Australijczyk to chyba jest. Dalej. Overtake. Strategy. Następnie Haas Team. Antonio Giovinazzi. Valtteri Bottas. I tu jeszcze taki świeciak, karta specjalna Alex Albon Future Star. Czyli to są te karty tutaj specjalne. Limitka i świeciak. Otwieramy kolejną saszetkę i zobaczymy, co tutaj. Mamy Oil Flag. Dalej Kevin Magnussen. Flashback. George Russell i Nicolas Latifi. Team Duo. Lewis Hamilton. I jest kolejny goldzik. Charles Leclerc. Nie pamiętam, czy go trafiłem wcześniej. W każdym razie jest to chyba piąta taka karta. Gold Race Winner. I tutaj jeszcze mamy Nicolas Latifi Superstars. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobają te karty, ta kolekcja z Formułą 1. Lecimy dalej. Hard Tire. Dalej Sergio Perez.
Matsushita i Drugovich. To jest Formuła druga. Następnie Lewis Hamilton. Live Action. Charles Leclerc. Racer. I Max Verstappen. Memorable Moment. Podium. Karta strategii. George Russell, Esteban Ocon, Kimi Raikkonen, Antonio Giovinazzi, Live Action i Superstars Alex Albon. Nicolas Latifi, Cool Canadians, Renault World, Roy Nissany, Marino Sato, Nicolas Latifi, Speedster, Charles Leclerc, również Speedster i Pierre Gasly, Superstars. Medium Tire, Sergio Perez, Speedster, Zhou Ilot, Formuła druga, Lando Norris, Live Action i mamy Vettela, chyba go wcześniej miałem, czyli to będzie powtórka, ale druga dzisiaj taka złota karta, Gold Race Winner. I mamy tu jeszcze Antonio Giovinazzi Superstars. Aston Martin, Alfa Tauri, Antonio Giovinazzi Speedster, Valtteri Bottas Flying Fins, Yellow Flag i Sebastian Vettel Superstars. Starlights, Lance Stroll, Live Action, Pierre Gasly, Finest French, Kimi Raikkonen, Flashback, Lewis Hamilton, Live Action i Antonio Giovinazzi Future Star.
No mam nadzieję, że chociaż 3/4 albumu będzie przy uzupełnianiu. Alex Albon, Racer. Daniel Kwiat, również Racer. Lance Stroll, Flashback. Carlos Sainz, Racer. Daniel Kwiat, Live Action i Daniel Ricciardo, Superstars. No i została nam ostatnia saszetka. Max Verstappen, Flashback. Steering Wheel, Strategy. Kevin Magnussen, Speedster. Tsunoda Daruvala, Formuła druga. Valtteri Bottas, Live Action i Lewis Hamilton, Memorable Moment. Czyli wpadła jednak w luźnych saszetkach limitka, więc do trafienia są oprócz puszek starterpacka widziałem, że są też multipaki, moi drodzy, na stronie Toppsa. Więc te 5 limitek to raczej nie będzie problem, żeby je zebrać. Ok, tak jak obiecałem, zrobię jeszcze jeden odcinek z uzupełnianiem albumu. Powkładamy sobie wszystkie karty, jakie mam, oczywiście różne, bo powtórek nie będę wkładał. No i mam nadzieję, że będzie co najmniej 3/4 albumu, ale tego dowiecie się z odcinka kolejnego z Formułą 1. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.